Dzisiejszym filmiku będziemy dekorować dom na Halloween. Mam nowe dekoracje, które chyba Wam troszkę zmieniłam w poprzednim filmiku. Te są z tamtego roku, więc Wam pokażemy. To jest nowe do dyni. Mamy dynię akurat i kilka rzeczy, które kupiliśmy do dekoracji. Mamy świeczki. Trzy. Okej, okay, out. Myślę, że będą do, dobre świeczki na Halloween i na święta też. Mamy trzy. Ok, powiem Wam, że będziemy w piątek robić taki movie night halloweenowy, że dziewczyny po prostu będą sobie oglądać um, film na Halloween. E, będziemy robić tutaj dynie, wycinać i do dyń kupiłam specjalnego coś, to. E, teraz taka nowoczesna rzecz jest, że dzieci też mogą robić właśnie, e, bo ciężko jest wiadomo z dyni e, właśnie te wzorki wycinać, ale kupiłam takie coś nowego, to. I można, powiem wam, kilka wzorów jest takich. I ten taki właśnie specjalny set kupiłam i ma właśnie takie coś do um, dyni. Ostre to jest wiadomo nóż taki i taką fajną tą, żeby wyjmować z dyni środek. Potem mamy, powiem wam, specjalne e, świeczki, które zapalacie i wkładacie do środka, do dyni i po prostu się pali, że właśnie lepiej taką sztuczną e, świeczkę niż taką prawdziwą. Wyjmuje się to. Tada! I wkładamy do dyni i się świeci całą noc. Także to jest fajne. Powiem wam, mamy tych świeczek, mamy dwa, trzy, cztery, pięć aby jest. Pięć dyni, no to powinno starczyć. I mamy takie specjalne wzory na oczy, czyli dwoje oczów. Po prostu to jest specjalny taki set, jak widzicie jest gruby, że przykładacie do dyni, wtedy tłuczka od mięsa bierzecie i tłuczecie, wbija się to w środek i po prostu wyjmujecie dynię i już macie kształt i wybieracie jaki chcecie. Możecie właśnie takie oczy zrobić, taką buzię albo takie. Kilka jest do wyboru. Także będziemy z dziećmi to robić. Jest do wyboru buzię, można taką wybrać, można inną. Co jeszcze mamy tutaj? Inne. Buzię można podwójną robić, całe takie duże usta. No tak jak mówię, jest jeszcze kilka takie oczy, albo może to być nos. Także kilka takich innych. Także mam nadzieję, że to zda egzamin i będzie się podobać dzieciakom i pomoże zrobić dynię. Będziemy właśnie na naszym y, movie night będziemy robić dynię, wycinać dynię, także kupię y, dynię, bo będzie trzy dziewczyn: Zosia, Maja i Sofia. Będziemy właśnie wycinać te dynie I potem e, będą się zdecydowałam bawić w tą grę. E, do tej gry, powiem wam tutaj, balony po dwóch stronach weźmiemy, powiesimy o te, co tam leżą. Musimy zrobić tutaj jeszcze kilka paczek doszło, także pokażę wam. I musimy to napompować pierwsze. I wtedy naklejki mamy też na tutaj na tą szybę. I naklejki mamy też na szybę z przodu domu. Mamy świeczki. Co tutaj mamy? Cassie odpakuje naszego... Co to jest, Cassie? Ooh, it's scary.
Um, yeah.
Tak?
I turn it on. I have to turn it on.
Nie włącza się on.
Yeah.
Sofia nam odpakuje to. Muszę tam to właśnie tego kwiatka wynieść do łazienki. A to ten zastąpimy tym. Sofia, can you switch that on? Włącz to. It's not working? Są halloweenowe szklanki. I kupimy kordiala czerwonego. Tak właśnie wyglądają. Jak kordiala kupimy czerwonego, to będzie właśnie tak piło się czerwony napój. Which one is the best, Sophia?
Mm, I quite like. Hmm.
I like that one and that one.
I like this one and I like this one. I like those two.
Hmm, I like this one. Okay, okay, so mamy to na... Can you take one out?
Yep.
Pokażemy wam, co kupiliśmy na popcorn. Mamy szklanki i mamy na popcorn pojemniczki właśnie takie. Tak wyglądają, także dużo popcornu się zmieści. So be excited for a Halloween movie.
Yeah.
Wygląda tutaj. Pajęczynę taką mieliśmy z tamtego roku i ją włożyliśmy sobie, nawet miała tutaj pająka. Także tak ona wygląda. Nasze balony, świece. I powiem wam, że tutaj chcę takie prawdziwe dynie, takie miniaturki położyć do dekoracji, dookoła tych świec. Um, no i niestety tutaj ten wieniec, nie wiem, czy pamiętacie, ale mieliśmy jeden z Next. I ten z Next był troszkę mniejszy niż ten, bo to jest trochę taki większy. I ma światełka, a tamten nie ma, ale kolory są naprawdę, ten purpur, strasznie mi się podoba, takie liście purpurowe, jesienne. Te kolory są śliczne i te dynie też, bardzo ładny pomarańcz. No ale po prostu jest zepsute, to jest złamane, no. To się po prostu nie nadaje do niczego. Niestety. A szkoda, bardzo szkoda, powiem wam, że ładnie wygląda. Ok, mamy talerze, to były z tamtego roku halloweenowe talerze i kupiliśmy je chyba w Asdzie. I kubki takie, które właśnie są do tych talerzy. I jeszcze mamy serwetki też, także mamy serwetki, talerze i kubki.
Będziemy mieli jakieś przekąski pewnie. I teraz chyba okno to tutaj jest szkieletony tutaj powiesimy. Zaraz wam pokażę, jak będą wyglądać. One wyglądają tak, że mają numerki, trzeba trochę się pobawić nimi, także nie wiem, co z tego wyjdzie. Okej, Sofia już kończy. <laughs> Przykleja nam do naszej szyby właśnie te. Te mamy szkieletony. E, szkieletony chyba tak się nazywa to po polsku. Jeszcze nakleja Sofia, tak?
Tak.
Sofia idzie zaraz na balet. Z balerina tutaj. Ale przyklei nam jeszcze właśnie to i jeszcze z przodu domu musimy dokończyć dekorację. Ale powiem wam, że fajnie wyglądają. Niestety pada i jest brzydka pogoda. A my tutaj właśnie dekorujemy dom na Halloween. You happy with this?
Yeah.
Sofia zadowolona. Ułożyła nam tutaj kilka bats. Nietoperze mamy i mamy tutaj duchy takie i pająki.
There's a huge space here, so I'm get, just getting more things there.
To już szyba skończona. Teraz z przodu domu będziemy robić. Niestety nie jest zadowolona. I ten znak i to pójdzie z przodu domu, zaraz wstawimy tam, ale musimy czekać jeszcze na dynię. To w dynię ma drut takie, to w dynię to wrzucimy.
It's my dog.
A to pająka mamy. Pająk jest? Cassie? Pająk. Pająk pójdzie z przodu. I mamy jeszcze takie z tamtego roku. You can take them out, Cecilia. Slowly. Takie domki na okno tam. To będziemy je zawieszać. Pokaż.
I'm just putting this one through.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Pokażemy wam znak z tamtego roku. Też wbijemy go z przodu. No pokaż. Haunted house.
Mm-hmm.
Ok, chcesz go włożyć w doniczkę na zewnątrz? Show what we've got. Co mamy? They were nice, weren't they? Okay, so mamy naklejki, zaraz nakleimy je na dom. Tutaj. I skończymy już wtedy. To zaraz pokażę wam, jak w tą doniczkę pójdzie. Już?
Yep.
No może być. Ok, to by było na tyle. Mam tutaj znak. Wrony. No. I nasze naklejki. Ok, teraz wam pokażę. Tutaj zawiesiliśmy te balony, tutaj to już tak zwisają. I tutaj będzie to właśnie i po tej stronie y, też wrzucimy tych baloników też pięć. Ale powiem wam, nie wyglądało tak fajnie, jak mi się zdawało, że będą wyglądać. Bo nie widać właśnie tej y, części tej przodu tego, bo on się tak podkręca. Więc zawiesimy tutaj po jednej stronie, po drugiej. E, tutaj nasza gra będzie. I powiem wam, że jak już Um, dziewczyny będą dekorować tutaj swoje dynie tutaj. Jak już skończę z tym, pójdziemy ze przekąskami do salonu i może po prostu tak luzem puścimy te balony białe wtedy im w salonie. Ok, tak to wygląda. Teraz jest po dwóch stronach. Po dwóch stronach są te baloniki. Pokażę Wam trochę z dalsza. Tak z dalsza wyglądają nasze baloniki. Ok, tak to wygląda. To jest nasza drzewko i to jest nasze by. Ale fajne właśnie z takim różem trochę. Powiem Wam, że muszę iść paznokcie, pozbyć się tych paznokci, bo są tragiczne. Um, ale dokończymy po pierwsze to. Pokażę Wam jeszcze, co doszło właśnie dzisiaj. Sobie pompuję, pompuję bata, czyli tego tutaj stwora. Ok, zamówiliśmy coś na dwór, powiem Wam, na drzwi, ale powiem Wam, że przyszło i jest zepsute. Chciałam coś, żeby wyglądało nie takie straszne, tylko właśnie takie ładne kolory jesienne, ale widzicie, te są odłamane na środku, tak właśnie przyszły. Tutaj jakaś część była też złamana, były złamane. Można to pewnie klejem przykleić. Um, no ale niestety to było, wyszło, przyszło tak, właśnie w takim stanie, więc będę chciała to oddać. Zobaczę, co mi powiedzą, czy powiedzą, że mogę zatrzymać za darmo, czy po prostu mogę odesłać im. Powiem Wam, że to ma też światło, włącza się światło, no ale wygląda tragicznie. Także zobaczymy, co z tego będzie, bo chciałam to na frontowe drzwi powiesić. Kolorek taki ma właśnie taki ładny kolor jesienny, powiedzmy. Tylko no po prostu jak jest złamany, to nie chcę płacić za to pieniędzy, jak jest w takim stanie, bo długo to nie przytrzyma mi pewnie dwa razy, a ty widzicie, jest złamane. Także nic z tego. Sofia e, dmucha tego, to się trzyma, ale boi się, że to spadnie. Ten już jest nadmuchany, tak on wygląda, nie topesz, ale chyba go zawiesimy. Chyba go zawiesimy jednak e, w salonie. Sofia, should we put it in the living room, this one? Ja pokażę Wam szybko, co przyszło jeszcze na świąt świąteczne nasze um, dekoracje, bo chcemy, tak jak mówiłam, te candy cane choinkę zrobić. Przyszły nam takie cukierki na choinkę. One są dość duże, powiem Wam. Kupiłam trzy opakowania ich. To są nasze cukierki. Także trzy opakowania cukierków. Ta choinka teraz będzie tylko biało-czerwona, tak Wam powiem. I mamy tych opakowań dwa. Kosztowało one cztery pięćdziesiąt. I jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I sześć to dwanaście. Mamy dwanaście ich. Więc te zatrzymamy zdecydowanie. Pokażę Wam, jak wyglądają one bez pudełka. Wyglądają to tak, tylko trochę się kruszy. Kruszą się. A! Ale jestem zadowolona z tych, także Jestem z tych zadowolona, także te są fajne. Super wielkość, powiem sobie, w niektórych sklepach są za duże, w niektórych za małe, te są ok. Ale kupiliśmy jeszcze coś, które, z czego nie jestem zadowolona, zaraz wam pokażę. Ten pyłek zostaje już na rękach. Zamówiłam też, to jest nowe, w tym roku są takie lollipopy, czy takie lizaki na choinkę, ale niestety są zdecydowanie za duże. Cztery ich tutaj było. I tak one wyglądają. Ale łatwo będzie je zwrócić. Tak wygląda, mi się zdaje, że są za duże. Kolor ładny, taki ładny kolor jest. Ale te lizaki mi się zdaje są zdecydowanie za duże. Tak wyglądają. Za jeden taki zapłaciliśmy siedem funtów. I zamówiłam cztery. I się je właśnie w choinkę tak wcibia, ale chyba będą za duże. Kolory są ładne i żywe. Sama nie wiem, co zrobić, ale chyba każę to niemu je odwieźć, oddać. Bo choinka będzie właśnie taka po prostu takich kolorów, czerwono-biała. Hmm, sama nie wiem, wam powiem. Ale jednak chyba oddamy te. Oczywiście się wyprostowuje to. Okej, więc Cassie, idziemy na spacer, tak?
Yeah.
My idziemy na spacer, a Sofia będzie robić, nie?
Yep.
Mamy dwie takie duże. Sofia wybrała je za dwa funty. Były za funta.
That's one mine. That's one mine.
Spooky. Ale te są bardzo, bardzo duże i ta też jest bardzo duża.
That's mine.
Strasznie duża. I takie małe mini.
It's mine.
Kupiliśmy dwie do dekoracji. Cassie ma małe. Uuu.
And that one too. And it's um.
To są twoje?
Yeah, and I took that one.
<laughs>
I got that one. How about okay.
Tak? To są do dekoracji.
You got two tiny, tiny, tiny ones.
Także zobaczymy, co oni wymyślą tutaj.
I've got two huge ones.
E, pokażę wam, jak wrócimy.
What? Oh.
Ja idę z Cassie na spacer, ale kupiłam sobie taką mini też.
The big one, big one, the big one, the big one.
Pokażę wam.
Where did it go?
Whoa, whoa!
To jest moja.
Don't do that, you're gonna break it.
Taka mała.
And that.
Także to będzie moja, a oni będą robić.
Yeah.
They're cool, aren't they?
A Tony ma nową fryzurę.
Mm.
Yeah. I want to go cut it.
No, they don't go on there. Don't be silly.
It's a go there.
It's this back, do it.
Cassie idzie. I to są nasze dynie. <laughs>